Ktoś wysadził bombę atomową i nie wiemy kto. Ale zacznijmy od początku. W okresie zimnej wojny Stany Zjednoczone wystrzeliły na orbitę okołoziemską serię satelitów o nazwie Vela. Miały one tylko jedno zadanie. Wykrywać charakterystyczny podwójny błysk wybuchu jądrowego. Unikalny sygnał emitowany podczas detonacji broni jądrowej w atmosferze. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego wystrzelono dwanaście tych wysoce wyspecjalizowanych satelitów Vela. To wydawało się nieco przesadzone. Były one jednak w zasadzie orbitującymi policjantami, egzekwującymi podpisany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku przez Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię i Związek Radziecki układ o zakazie prób broni nuklearnej w atmosferze, przestrzeni kosmicznej i pod wodą. Jeśli więc jeden z satelitów Vela wykryłby test broni jądrowej w dowolnym miejscu na świecie, Ameryka dowiadywałaby się o tym w ciągu kilku minut i szybciutko pacyfikowała agresora. A przynajmniej taka była teoria. I wtedy to się stało. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku satelita Vela sześć tysięcy dziewięćset jedenaście wykrył charakterystyczny podwójny błysk. Ktoś właśnie przeprowadził test jądrowy w oceanie między Afryką a Antarktydą. Problem polegał tylko na tym, że nikt nie powinien był testować urządzenia jądrowego w atmosferze, a Stany Zjednoczone nie miały pojęcia, kim był ten ktoś. A może miały? Oto tajemnicza i kontrowersyjna historia podwójnego błysku satelity Vela. Aby zrozumieć, dlaczego ten nielegalny test jądrowy był tak dziwny i podejrzany, przyjrzyjmy się kontekstowi. Od czasu podpisania układu o zakazie prób broni nuklearnej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku nie odnotowano ani jednego naruszenia, no chyba że przez kilka krajów, które go nie podpisały, jak Francja i Chiny. Jednak wszystkie te testy były znane z wyprzedzeniem. Kraje, które podpisały układ, nadal mogły przeprowadzać testy pod ziemią, ale detonowanie bomb atomowych w atmosferze, wodzie czy kosmosie było absolutnie zabronione. Powodem było ograniczenie opadu radioaktywnego, bo przecież wszyscy zgodzimy się, że to zdecydowanie dobra rzecz. Ameryka wydała grube miliony dolarów na wysłanie w kosmos tych specjalistycznych satelitów, więc przeprowadzenie takiego testu było poważnym naruszeniem międzynarodowego pokoju i groziło eskalacją konfliktów, które i tak były już dość napięte. Chcę przez to powiedzieć, że kraj, który przeprowadził ten test, musiał mieć tak ogromne jaja, że zasłoniłyby one słońce. Więc który to był kraj?
Lokalizacja eksplozji daje nam pewną wskazówkę. Podwójny błysk został wykryty przez satelitę Vela pięćdziesiąt trzy minuty po północy, a w ciągu kilku minut uruchomił on alarm w bazie lotniczej na Florydzie. Po przeanalizowaniu danych i zastosowaniu triangulacji, Amerykanie byli w stanie obliczyć przybliżone współrzędne wybuchu, które wskazywały na Ocean Indyjski, dokładnie pomiędzy wyspami Crozeta należącymi do Francji, a wyspami Księcia Edwarda należącymi do R P A. Ówczesny prezydent U S A Jimmy Carter odnotował w swoim dzienniku, że test mógł zostać przeprowadzony ze statku. To oznacza, że głównymi podejrzanymi są Francja lub R P A. Zanim przejdziemy dalej, pewnie masz małą wątpliwość, bo przecież nawet najlepsze czujniki nie są nieomylne. Co jeśli najprostszym wyjaśnieniem jest to, że satelita Vela się pomylił? Co jeśli ten tak zwany podwójny błysk wcale nie był atmosferycznym testem jądrowym? Jest to oczywiście możliwe, ale niezwykle, ale to niezwykle mało prawdopodobne. Satelita Vela sześć tysięcy dziewięćset jedenaście był wyposażony w dwa czujniki o zabawnej nazwie Bang Meters. Bang Meters to radiometry, które mają tylko jedno zadanie: wykrywać energię promieniowania. I wykonuje je wyjątkowo dobrze. Kiedy wybucha bomba atomowa, wytwarza niezwykle intensywny, milisekundowy błysk światła. Następnie powstała kula ognia nieco się ochładza i wytwarza ponowny, nieco dłuższy błysk. Oba te błyski są znacznie, znacznie jaśniejsze niż większość znanych zjawisk naturalnych. Nawet super błyskawica, rzadka i niezwykle silna błyskawica, nie mogłaby zostać z nimi pomylona. Przez cały okres trwania programu Vela żaden z dwunastu satelitów nie zarejestrował ani jednego fałszywego alarmu. Właściwie to nie do końca prawda. Wykrył kilka błysków światła pochodzących z mikrometeorytów, ale bardzo łatwo można je odróżnić od prawdziwych podwójnych błysków jądrowych. Przed incydentem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku satelity Vela wykryły czterdzieści jeden podwójnych błysków. Wszystkie czterdzieści jeden okazało się być testami jądrowymi. Dodajmy do tego, że satelita Vela sześć tysięcy dziewięćset jedenaście był również wyposażony w detektory promieniowania gamma, rentgenowskiego i neutronowego. Wszystkie one po podejrzanym incydencie rozbłysły jak choinka bożonarodzeniowa. Można więc śmiało powiedzieć, że jeśli ten satelita twierdzi, że miała miejsce próba jądrowa, to prawdopodobnie należy mu wierzyć. Niepokojące było to, że nikt nie miał pojęcia, kto za tym stoi. A więc kto za tym stał? Na początek możemy niemal całkowicie wykluczyć Francję. Posiadała już legalny poligon testowy, a amerykańskie służby nie wykryły żadnego ruchu francuskiej marynarki wojennej w rejonie. Ale w tamtym rejonie zauważono natomiast statki południowoafrykańskie. Nie jest to niezbity dowód, ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku R P A miała kilka przekonujących powodów do testowania broni. Rząd apartheidu toczył wojnę z Angolą, a na północ od granicy stało trzydzieści sześć tysięcy kubańskich żołnierzy. Udany test jądrowy Byłby więc subtelnym sposobem na machanie bronią przed twarzą Kuby, żeby powiedzieć: zróbcie jeszcze jeden krok na południe, a pożałujecie. Do tego dochodzi fakt, że R P A już wcześniej miała ochotę przetestować broń jądrową i otrzymała za to nawet lekkiego liścia od Stanów Zjednoczonych. Zaledwie dwa lata wcześniej C I A przyłapała R P A na gorącym uczynku. Potajemnie kopali gigantyczny szyb w pustyni Kalahari, by przeprowadzić testy. Prezydent Carter zgłosił sprzeciw i wiercenia zostały wstrzymane. To mogło zmusić rząd do szukania lokalizacji dalej na południu i podjęcia próby potajemnego przetestowania broni w jednym z najbardziej odległych obszarów oceanicznych na świecie. Wiem, co sobie teraz myślisz. To wszystko, sprawa zamknięta. R P A miała środki i motyw. Ale co jeśli powiem ci, że w tamtym czasie R P A miała sekretnego przyjaciela? I mogło to być tak. Te atomówki nie są nasze. My nigdy. Tylko je przechowujemy dla ziomka. A tym ziomkiem był Izrael. W latach siedemdziesiątych Izrael, otoczony przez wrogie mu narody, przyjął strategię, którą nazywa się nuklearną niejednoznacznością. Inaczej mówiąc, Izrael znajdował się w stanie bomby atomowej Schrödingera. Nie zaprzeczył publicznie ani nie potwierdzał, że posiadał broń jądrową. Oczywiście stawia to Izrael w trudnej sytuacji, jeśli chodzi o testowanie broni, bo musi to robić w tajemnicy. I tak się śmiesznie złożyło, że miał on bardzo silny i tajny sojusz z R P A. Ten niespotykany sojusz był w rzeczywistości całkiem trafny. Oba kraje były wyrzutkami na arenie międzynarodowej. Co więcej, każdy z nich miał coś, czego ten drugi potrzebował do programu nuklearnego. R P A surowce, czyli uran, a Izrael wiedzę techniczną. Izrael chciał przeprowadzić tajny test, aby zweryfikować swoje projekty nuklearne, a R P A, która również planowała budowę własnego arsenału, mogła dostarczyć mu uran, a w zamian uzyskać od niego dane testowe. R P A mogła nawet zapewnić miejsce do testu. Wody otaczające wyspy księcia Edwarda. Oczywiście wszystko to jest domniemane i lepiej nie rzucać oskarżeń na ślepo. Przyjrzyjmy się więc bardziej namacalnym szczegółom. Po pierwsze, w dniach od siedemnastego do dwudziestego trzeciego września port i baza marynarki wojennej w Simonstadzie w R P A zostały ogłoszone terenem zamkniętym dla cywili. Jest to niezwykle wygodne, biorąc pod uwagę, że dwudziestego drugiego września Vela wykryła rzekomy test. Co więcej, południowoafrykańska jednostka ratownicza marynarki wojennej również została podejrzanie postawiona w stan najwyższej gotowości. Jednak najbardziej obciążający dowód pochodzi od komandora Dietera Gerhardta, skazanego szpiega radzieckiego, który w czasie incydentu dowodził bazą morską w Simonstadzie. Po wyjściu na wolność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku powiedział: dowiedziałem się nieoficjalnie, że błysk został wywołany przez izraelsko-południowoafrykański test o kryptonimie Operacja Feniks. Brzmi to dość obciążająco. Jednak po raz kolejny, nie powinniśmy rzucać oskarżeń bez dobitnych dowodów i muszę zaznaczyć, że oryginalne źródło tego cytatu zaginęło w historii lub zostało celowo zgubione.
W obliczu tak wielu dowodów administracja Cartera powołała organ śledczy nazwany Komisją Ruina od nazwiska jego szefa. Można by pomyśleć, że celem takiej komisji byłoby ustalenie, kto to zrobił. Ale od samego początku miała ona jedno dziwnie restrykcyjne zadanie. Ustalić, czy podwójny błysk mógł być zjawiskiem naturalnym, a nie eksplozją jądrową. Innymi słowy, mieli ustalić, czy matka natura mogła oszukać czujniki. Komisja miała wyraźny zakaz wglądu w jakiekolwiek dane wywiadowcze. Działała częściowo na ślepo. Nigdy nie uzyskała dostępu do kluczowych, tajnych dowodów, jak nagrania hydroakustyczne, które sugerowały, że w pobliżu doszło do wybuchu. Kiedy komisja opublikowała swój raport w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, był on dziwny. Stwierdzili, że incydent prawdopodobnie nie był wybuchem jądrowym, a anomalią spowodowaną uderzeniem meteorytu w satelitę. Mówiąc wprost, komisja Ruina stwierdziła, jaka eksplozja jądrowa? Nie widzieliśmy żadnej eksplozji jądrowej. A ty? To jest co najmniej podejrzane. Ostatecznie incydent podwójnego błysku Vela pozostaje oficjalnie nierozwiązany. Zagadką celowo owianą niejasnością i polityczną wygodą. Dla każdego jest oczywiste, dlaczego Stany Zjednoczone nie chciały publicznie wskazywać palcem na Izrael i R P A. W świecie geopolityki zasady często są takie jak te, które ustalaliśmy jako dzieci na placu zabaw. Nie donosisz na swoich ziomków. Ale my nie jesteśmy jak U S A i donosimy, że w tym filmie dowiesz się, jak będzie wyglądała Ziemia, gdy staniemy się cywilizacją typu trzeciego.